Zajmiemy się takim zagadnieniem, jak stwierdzić, czy dany wektor jest prostopadły do innego. Więc powiedzmy, że mam jakiś tam wektor 1, 3, 0. Chcę teraz stwierdzić, czy jakiś drugi wektor, na przykład 3, 2, 0, jest do tego wektora prostopadły. No więc mogę to sprawdzić w ten sposób, że policzę iloczyn skalarny. Iloczyn skalarny wektorów, które są do siebie prostopadłe, wynosi 0. W tym przypadku iloczyn takich dwóch wektorów to jest 1 razy 3, czyli 3, plus 3 razy 2, czyli 6, plus 0 razy 0, 0 i to będzie razem 9. No 9 nie jest równe 0, także te dwa wektory nie są do siebie prostopadłe. No ale powiedzmy, że stanęliśmy przed takim zadaniem, żeby zrobić wektor, który jest prostopadły do wektora A. Więc mogę sobie wymyślić, że ok, mam jakiś b, który jest prostopadły do A. Ten b to jest jakiś tam bx, by i bz. I teraz jak pomnożę a razy b, to musi wyjść 0. Czyli zróbmy takie coś. I to jest bx plus 3 razy by. No musi być równe 0, bo jeszcze jest mamy z razy bz, ale 0 razy bz, ale to jest 0. Także takie coś musi być prawdziwe, żeby te wektory były do siebie prostopadłe. Ile musi wynosić bz? No, dowolną wartość. Nie mamy jakby warunku, który jest postawiony na bz. Mogę sobie wymyśleć, że na przykład y, czyli tam by to jest jakiś tam alfa i to wtedy nam da taką postać, że mam w tym momencie bx jest równe minus 3 alfa, by jest równe alfa i na bz reguły nie mamy. Czyli ogólnie powiedzmy, że to jest jakiś tam beta. I to nam stworzy taki wektor, że b ogólnie musi mieć taką postać. Jeszcze sobie damy, że alfa należy do liczb rzeczywistych, beta należy do liczb rzeczywistych. Minus 3 alfa, alfa i beta. I tak wygląda nasz wektor. Moglibyśmy się pokusić o coś więcej i na przykład stwierdzić, no dobra, jaki będzie wektor, czyli postać takiego wektora, która będzie miała długość 1. To, co na razie mamy, to powiedzieliśmy, że ok, jest jakiś tam wektor, który no w rzeczywistości sobie go stworzyliśmy No, powiedzmy tak, to zrobimy x, y i z. I powiedzieliśmy, że mamy jakiś tam wektor 1, raz, 2, 3, to tak sobie leży. I to, co teraz twierdzimy, to jest, że dowolny wektor, który spełnia taką regułę, czyli no powiedzmy, jeżeli za alfę wstawimy 1, to będzie na przykład minus 3, 1, no i dowolne teraz za betę dla przykładu wstawię 1. To teraz mam w tym momencie minus raz, 2, 3. Teraz mam 1. Jeszcze gdzieś tam w górze 1. Czyli taki wektor, on jest prostopadły do tego. Jako że z to jest dowolna liczba, to to będzie także ten wektor, ten wektor, ten wektor i tak dalej, i tak dalej. I też o dowolnej długości, bo mogę za alfa na przykład wstawić 10, czyli jakiś taki wektor. Wszystkie wektory, które leżą, które po prostu spełniają taką zasadę, ciach, one będą stanowiły taką powierzchnię i ta powierzchnia to będzie powierzchnia wszystkich wektorów prostopadłych. Mogę sobie wymyślić, że na przykład b koniecznie musi mieć długość 1, mówiąc, że norma b wynosi 1. Norma b to jest minus 3 alfa kwadrat plus alfa kwadrat plus beta. I teraz, ok, pierwiastek z tego jest równy 1. No ogólnie, jeżeli to wszystko podniosę do kwadratu, czyli norma, nazwijmy to kwadrat, to jest to, co jest pod pierwiastkiem i to też będzie równe 1, czyli minus 3 alfa kwadrat, czy ogólnie 9 alfa kwadrat plus alfa kwadrat plus beta wynosi 1. I to na przykład możemy sobie w związku z tym załatwić temat bety. Powiedzieć, że żeby to wszystko było równe 1, to beta kwadrat to jest równe 1 odjąć, no i tutaj mieliśmy 9 alfa kwadrat plus alfa kwadrat to będzie 10 alfa kwadrat, czyli mamy 1 odjąć 10 alfa kwadrat, no i dalej to ciągnąć to beta, jeśli będzie równa tyle, to wtedy b będzie miało długość 1. Czyli no, nazwijmy to znormalizowana postać wektora b, to będzie minus 3 alfa, alfa i pierwiastek z 1 odjąć 10 alfa kwadrat.